Dzień dobry, dzień dobry bracia i siostry, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem u naszych przyjaciół, u Beatki i Artura. I w ogóle tutaj takimi pysznościami mnie uraczyli i tak było w ogóle niesamowicie. A do tego pyszności były z serii keto. <laughs> Dla tych, którzy mi kibicują. <laughs> No, dobra, słuchajcie, jest mało czasu, bo jeszcze dzisiaj mam bardzo dużo rzeczy, a widać, że na rano nie zdążyłem wczoraj nagrać, bo do nocy podróżowałem. Więc kochani, dzisiaj mamy pierwszy fragment z Dziejów Apostolskich, 18 rozdział, 9 do 18. No taki bardzo ważny fragment. Posłuchajcie. Kiedy Paweł przebywał w Koryncie w nocy, Pan przemówił do niego w widzeniu. Przestań się lękać, a przemawiaj i nie milcz, bo ja jestem z tobą i nikt nie targnie się na ciebie, aby cię skrzywdzić. Dlatego, że wiele ludu mam w tym mieście. Pozostał więc i głosił im Słowo Boże przez rok i 6 miesięcy. Kiedy Gallio został prokonsulem Achai, Żydzi jednomyślnie wystąpili przeciw Pawłowi i przyprowadzili go przed sąd. Powiedzieli, ten namawia ludzi, aby czcili Boga niezgodnie z prawem. Gdy Paweł miał już otworzyć usta, Gallio przemówił do Żydów. Gdyby tu chodziło o jakieś przestępstwo albo zły czyn, zająłbym się wami, Żydzi, jak należy, ale gdy spór toczy się o słowa i nazwy i o wasze prawo, rozpatrzcie to sami. Ja nie chcę być sędzią w tych sprawach. I wypędził ich z sądu. A wszyscy Grecy, schwyciwszy przełożonego synagogi, Sostenesa, bili go przed sądem. Lecz Galiona nic to nie obchodziło. Paweł pozostał jeszcze przez dłuższy czas, potem pożegnał się z braćmi i popłynął do Syrii, a z nim Pryscylla i Akwila. W Kenchrach ostrzygł głowę, bo złożył ślub. Oto Słowo Boże. I Bogu niech będą dzięki. No tutaj mamy takich parę rzeczy istotnych, ale to, co jakby najbardziej dla mnie jest ważne z dzisiejszego fragmentu, to jest to, zobaczcie, mamy Pawła, który wiemy, że zna Słowo, wiemy, że idzie i głosi w porę, nie w porę, ale jest poddany Duchowi Świętemu. Zobacz, na samym początku, kiedy Paweł przebywał w Koryncie, w nocy Pan przemówił do niego w widzeniu. Czyli widzimy też różne formy przepowiadania Boga do człowieka. Tutaj mamy, że w nocnym widzeniu, no ktoś by to też mógł nazwać snem, tak? Ale raczej to wygląda, że w nocy, gdy się modlił, Bóg do niego w jakiejś tam formie przemówił, dał mu jakiś obraz. Ale co powiedział do niego Bóg? Przestań się lękać i przemawiaj, nie milcz, bo ja jestem z tobą i nikt nie targnie się na ciebie, aby cię skrzywdzić. Dlatego, że wiele ludu mam w tym mieście. Czyli widzimy, Bóg chce, by w tym mieście zamieszkała Ewangelia, by ta Ewangelia zaczęła działać, by dokonała się zmiana. Tutaj jesteśmy w Koryncie, żeby to było jasne. I Widzimy świętego Pawła, który już bardzo wiele przeżył, ale w tym człowieku zaczyna się pojawiać lęk. Pamiętacie też, że go już i wywlekli za miasto, bo go ukamienowali. I taki wielki apostoł, nazywany największym, tak, apostołem, jaki był, święty Paweł się lęka, czyli w świętym Pawle jest strach. I to jest fajne takie, bo to co pokazuje? To znaczy pokazuje, że ty też masz prawo, bracie, siostry, ja mam prawo do strachu. Oczywiście Słowo Boże powie, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości, nie? Ale jeżeli ja ten mój lęk poddam Panu Bogu i będę otwarty na to, co On z moim lękiem chce zrobić, no to Bóg może to zmienić. No i widzimy, że mimo lęku Bóg do niego przemawia i mówi, ja tutaj chcę, żebyś ty właśnie działał. No i pewnie Bóg ten lęk usuwa, bo On jednak bierze i to po prostu robi. Widzimy, że zostaje tutaj na bardzo długo, tak? Z nimi przemawia, no i wielu ludzi dzięki temu się nawraca. I teraz to jest taka jedna rzecz, którą chciałem się podzielić, czyli ty i ja mamy też prawo do lęku, ale druga część tej samej sprawy to taka, że Bóg ten lęk może w tobie i we mnie przezwyciężyć. Ale kiedy? Kiedy ja będę poddany duchowi, nie? I będę pozwalał Bogu i będę przyjmował z posłuszeństwem to, co Bóg ma do mnie. Oczywiście Paweł mógł powiedzieć nie, ja uciekam stąd, ale nie, pozostał według tego zamysłu Bożego. Druga rzecz, którą się chcę podzielić, to jest to, że właśnie Bóg ma jakiś plan. I to nie chodzi o to w życiu, żeby realizować swoje plany, ale Bogu chodzi o to, żeby realizować Jego plany. Nie? Więc skoro mam Jego plany realizować, to też Bóg musi mnie poinformować. I Bóg go poinformował. Jego emocje by uciekły z tego Koryntu, ale Bóg kazał mu tu pozostać, bo Bóg miał plan na Korynt i na ludzi z Koryntu. Nie? Druga rzecz, no to ta akcja z tym Galio, który został tam zarządcą. No i teraz co? Został tym prokonsulem Achai, tak? Żydzi jednomyślnie wystąpili przeciw Pawłowi. Wiadomo, że się Żydom nie podobało to, co robił. Ten namawia ludzi, aby czcili Boga niezgodnie z prawem. Zobaczcie, jakie to jest śmieszne, nie? Widać, że ważniejsze jest prawo niż Bóg, bo namawia ludzi, aby czcili Boga. No to samo to powinno być jaka dobra nowina. O, jak fajnie, że święty Paweł namawia ludzi, żeby czcili Boga. No ale co robi pusta religia? No niezgodnie z prawem. Aby czcili Boga, ale niezgodnie z prawem. To jest nieważne, że oni chcą czcić Boga. Ważne jest, że niezgodnie z prawem, nie? I to jest właśnie przykre, co robi pusta religia bez duchowego doświadczenia życia z Bogiem, nie? Że ludzie religijni są w stanie zabić za religię, mimo że Bóg jest miłością, nie?
I oni teraz chcieli tego Pawła naszego tutaj, <clears throat> jakby się dało, to by go chętnie ukrzyżowali, żeby Galio się nim zajął i żeby coś złego mu zrobił, nie? Żeby go uwięził albo coś, nie? I teraz fajne jest to, co odpowiada im Galio, bo mówi, że <clears throat> zająłbym się tym, gdyby chodziło o jakieś przestępstwo albo zły czyn, nie? Ale jeżeli chodzi o spory, o wasze prawo, o wasze słowa, nazwy, ja nie chcę być sędzią w tych sprawach i wypędził ich z sądu. Więc mi się bardzo podoba jego postawa. I zobaczcie, jak to się łączy z tym, co Bóg powiedział w nocy Pawłowi. Powiedział, ja mam tu dużo ludu, zostań tu. To znaczy, że Bóg może mieć wpływ na twoich wrogów. Bóg może sprawić, że twój wróg pójdzie ci na rękę, tak? No może sprawić, tak? Ale co? Muszę być cały czas poddany Bogu. Cały czas do tego wracamy. Ta sama rzecz. No i potem stała się jeszcze jedna rzecz. Jak już wypędził ich z sądu, nie? Tych Żydów, no to co się stało? Grecy schwycili przełożonego synagogi, czyli tego Żyda, Sostenesa, bili go przed sądem. A Galiona to nic nie obchodziło. Co tu widzimy? No Jezus, święty Paweł głosi Grekom, głosi tam w Koryncie, głosi w tych różnych miastach dookoła. I teraz mamy dowód na to, że już wielu Greków przyjęło chrześcijaństwo, skoro nie podoba im się to, co robi Sostenes, czyli przełożony synagogi, czyli Żyd. Nie? Oczywiście nie rozumieją jeszcze tego, że Bóg jest miłością i nie chce nikogo bić, tylko oni chcą po prostu pokazać, że są razem z Pawłem, żeby Sostenes się w to nie mieszał, nie? Ale to mamy dowód na to, że ci ludzie już słuchali Pawła i spodobało się im to chrześcijaństwo, które on im przedstawił. No i potem mamy, że jeszcze przez dłuższy czas pozostał, potem pożegnał się z braćmi i popłynął do Syrii, a z nim już wspominani chyba wczoraj Pryscylla i Akwila, tak? W Kenchrach ostrzygł głowę, bo złożył ślub. Nie wiemy, o jaki ślub chodzi. Ale wiemy, że w Starym Przymierzu, wiemy, że były takie śluby, kiedy się ścinano włosy. To były takie różne śluby, takie formy ślubowania, żeby pokazać też Bogu i też pokazać innym ludziom, że ja teraz właśnie złożyłem ślub przed Panem Bogiem, czyli obiecałem, że coś tam zrobię, nie? Albo czegoś nie będę robił. No tu nie mamy żadnego komentarza, jaki on tam ślub złożył. Ale pewnie to, co złożył, podobało się Panu Bogu. To też widzimy, że chrześcijaństwo wymaga czasem od nas jakichś poświęceń, jakiejś rezygnacji z siebie w czymś. No. Nie chcę tutaj nic dorabiać, żadnej teorii, bo więcej komentarza w tej sprawie nie ma w tym fragmencie, nie?
Amen. Dalej. Psalm 47 mamy. Pan Bóg jest królem całej naszej ziemi. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan najwyższy i straszliwy jest wielkim królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Wybiera nam na dziedzictwo chlubę Jakuba, którego miłuje. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie, śpiewajcie Królowi naszemu, śpiewajcie. Amen. W tym psalmie dzisiaj 47, w tym fragmencie wybranym z tego psalmu, no najczęściej pojawia się słowo śpiewajcie. Poza tym jeszcze jest klaskajcie, radosnym głosem, wykrzykujcie. No to jest to, co mamy robić. O tu jeszcze wstępuje wśród radosnych okrzyków przy dźwięku trąby, nie? Bóg zachęca swój lud do radości. Niezależnie od tego, w jakiej danej sytuacji jest dzisiaj lud. To nie jest ważne. Bóg zachęca do radości, niezależnie od okoliczności. I wiecie co, tu właśnie w domu, gdzie jestem u Beatki Artura, jest taka właśnie dziewczyna z Buczy, która ma tam męża, Martyna, tak? Maryna? O, Maryna. Miałem okazję przed chwilą poznać. I wiecie co? Tak to, co mnie uderzyło. Jej mąż jest tam właśnie w Buczy, no bo nie może wyjechać, bo musi bronić kraju. Mimo że miał w pewnym momencie takie okienko, że mógł się stamtąd urwać, ale mówi, nie, ja będę walczył o mój kraj. Ich dom został totalnie, totalnie zrujnowany. Pokazywała zdjęcia, jak tam tragicznie, ile ciał na ulicach leżało. I to nie są zdjęcia z internetu, tylko z telefonu jej męża, które przesyłał. I słuchajcie, i niezależnie od tych wszystkich rzeczy, ona umie mieć radość. I bardzo mi to zaimponowało, że tutaj byliśmy. No ona przecież wie, że nie może zmienić tej sytuacji. Źli ludzie mogą robić zło, ale ona niezależnie od tego, że żyje w takiej rozłące z mężem, ona umie mieć radość, robiąc tu i teraz i pracując na to, żeby też utrzymywać swoją rodzinę. Bracie i siostro, naprawdę niezależnie od okoliczności można mieć tą radość. Ja sam wiem, że czasem to jest trudne, ale Bóg nas zaprasza. I wiecie co? I gdyby zrobić taki test i powiedzieć sobie, dzisiaj zaśpiewam piosenkę Bogu. Znaczy mówimy teraz tu o psalmie, ale jakąś pieśń, nie wiem, no najprostszą, którą pamiętasz. Może to być nawet barka Jana Pawła II, tak? Jakaś piosenka, którą ty pamiętasz, bracie i siostro. Wystarczy, że ją po prostu sobie zaśpiewasz, ale tak naprawdę skupisz się na Panu Bogu, nie na tym, jak tobie to wychodzi, nie jakim ty jesteś śpiewakiem, czy wokalistą, czy nim nie jesteś, nie? Ale skupisz się na Panu Bogu, to zobaczysz, że coś się w tobie może zmienić. I ja to zaobserwuję w swoim życiu, że zawsze, gdy zacznę śpiewać, Nie mówić, nie opowiadać, to też lubię, ale gdy zacznę śpiewać, coś się we mnie zmienia. Na lepsze oczywiście. Dlaczego? Bo Bóg nas tak stworzył. Bóg dał nam muzykę, która ma rozweselać. A jeżeli obiektem tej muzyki, centrum tej muzyki będzie sam Pan Bóg, to coś się stanie z moim sercem, z moją duszą. I bracie i siostro, On całą chlubę, bo tu jest takie zdanie, zobaczcie, wybiera nam na dziedzictwo chlubę Jakuba, którego miłuje. Czyli chlubę wybranego narodu. Bóg chce tobie dać wszystko, co jest najlepsze, jeżeli On będzie w centrum twojego życia. Naprawdę. I zachęcam, żeby dzisiaj tak sobie zrobić, zaśpiewać piosenkę. Jak się wstydzisz, to zaśpiewaj ją w aucie, jak będziesz gdzieś jechał. Albo będziesz, nie wiem, w łazience, żeby cię nikt nie słuchał, pod prysznicem jest bezpiecznie, nie? Woda zagłusza, ale żeby zaśpiewać jakąś pieśń Panu Bogu. A jeżeli żadnej nie znasz, bo tak może też być, to włącz sobie coś z internetu i zaśpiewaj do tej pieśni. Zaśpiewaj jakiś kawałek i otwórz swoje serce i swoje usta i zaśpiewaj Panu. Dlaczego? Bo to nas zmienia. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Tak? Chciałbym, żeby dzisiaj cała Ukraina śpiewała Bogu naszemu, a wierzę, że Bóg szybko zmieniłby losy całej tej wojny, bo Bóg jest Bogiem Wszechmogącym. Amen. Alleluja. Aklamacja dzisiejsza z Łukasza 24. Chrystus musiał cierpieć i zmartwychwstać, aby wejść do swojej chwały. Łukasz to tak napisał. No to jest parafraza zrobiona z dwóch wersetów. Chrystus musiał cierpieć i zmartwychwstać. Musiał, bo musiał na sobie wykonać karę za grzech. Ci, którzy ostatnio na seminarium mieli konferencję zbawienie, no to słuchali właśnie o tym. Musiał cierpieć i zmartwychwstać, bo On sam stał się grzechem, abyśmy się w Nim mogli stać sprawiedliwością Bożą, czyli świętymi, tak? I aby wejść do swojej chwały, do boskiej chwały, aby po prostu być w chwale nieba na nowo. Czyli musiał wykonać dzieło do końca, ale skoro Jezus pokazał, że można dzieło wykonać do końca, to widzimy po świętym Pawle z pierwszego rozdziału, on też dzieło wykonuje do końca, bo sam na końcu swego życia mówi, pod koniec swego życia, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem, tak? I wieniec zwycięstwa zdobyłem. No i teraz posłuchajmy Jana 16 rozdział 20 do 23a. Niedługi kawałek. Jezus powiedział do swoich uczniów: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. <clears throat> Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek na świat narodził. Także i wy teraz doznajecie smutku, Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. W owym zaś dniu o nic nie będziecie mnie pytać. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Ja zacznę od tyłu, w owym dniu o nic mnie nie będziecie pytać. No tak, bo spotkanie ze zmartwychwstałym powoduje takie, że nie wiesz, co powiedzieć. Ja pamiętam, jak spotkałem Jezusa, jak objawił mi się, czy pierwszy, czy drugi raz, to prawda jest taka, że ja nic do Niego nie mówiłem, bo no mnie zatkało, że spotkałem się z Chrystusem. Nie? Zatkało mnie, po prostu nie wiedziałem, co powiedzieć. Ale ja miałem nawet taką ludzką sytuację. Jak teraz byliśmy u papieża, chyba o tym nie opowiadałem na Antidotum. Jak był pierwszy moment, się witaliśmy, on nas zaskoczył, bo my wychodzimy z obiadu, a on tutaj po nas przyszedł się z nami przywitać. No i każdy podchodził, podawał mu rękę, z każdym, każdemu osobiście patrzył w oczy i z każdym tam no, coś powiedział, nie? Przywitać się. Każdy miał. I słuchajcie, ja podałem mu rękę i ja za nie mówiłem. On mnie tak zaskoczył tym, że tu przyszedł, że tak się uśmiechnął, że takie miał lśniące i żyjące oczy, pełne życia. I ja nie wiedziałem, co powiedzieć. Podałem mu rękę i się uśmiechnąłem i nie wiem, czy coś powiedziałem, czy nie. Może nawet nie powiedziałem dzień dobry, albo szczęść Boże, albo witaj, albo nie wiem, no chyba nic. Mam wrażenie, że za nie mówiłem. Dlaczego? Bo widziałem w nim mieszkającego Chrystusa, który mnie po prostu przenikał. To taka ciekawa rzecz. No. Dobra, tu mówi o smutku. Dzisiaj Jezus mówi, no wiadomo, że on opowiada o ich sytuacji, kiedy oni mają Jezusa stracić. Mówi o tych trzech dniach, kiedy w Wielki Piątek Jezus będzie ukrzyżowany. No i oni doznają wielkiego smutku. Zresztą tak było, tak? Ale mówi, to będzie tylko chwila, ale potem już zapomnicie o smutku, tak? I to, jak tu jest napisane, z powodu radości, że się człowiek na świat narodził, tak? To jednak urodzi się dziecię, już nie pamięta o bólu, tak? Także i wy teraz doznajecie smutku, znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, najważniejsze teraz dla mnie, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. Amen? Radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. I jak patrzę na życie apostołów, do końca to, co mamy opisane, to są ludzie, którym nikt ani nic nie było w stanie wyrwać radości. Radości. I bracie, siostro, ludzi Boga można poznać po radości. Naprawdę. Smutek ma się skończyć. Jezus to mówi. Może ty dzisiaj masz smutny czas, bracie i siostro. Może masz. Może dzisiaj jest tragiczna sytuacja w twoim życiu. Ale popatrz na tą obietnicę, którą daje Jezus Chrystus, ale smutek się skończy i bólu się już nie pamięta. A odtąd będzie radość. I tej radości sobie i każdemu z was, kochani, życzę. I Duchu Święty, ja dziękuję za radość, która pochodzi od Boga. Dziękuję, że Bóg sam w sobie jest radością i chce nas czynić uczestnikami swego radosnego życia. O tak, Panie. Ja Cię wielbię i błogosławię i dziękuję za ten czas, który mogę spędzać z Tobą w swoim życiu.
Panie, niech imię Twoje będzie błogosławione, będzie uwielbione i będzie wywyższone. I Tobie, Jezu Chryste, wszelka chwała, wszelka chwała. O tak, Panie, to Ty jesteś radością mojego życia. I Panie, spraw, żeby ta radość była wielka w moim sercu i żebym umiał radością, a nie smutkiem zarażać świat. O tak, Panie, bądź uwielbiony i wywyższony. Uwielbiam Cię, Panie, i błogosławię. I Panie, oddaję dzisiaj wszystkie osoby, które żyją w smutku, które żyją w cieniu śmierci, które, Panie, przeżywają jakąś trudną sytuację. O tak, Panie, spraw, żeby każdy z nich uwierzył w radość, która ma przyjść i żeby każdy do tej radości doszedł, Panie. Bo Ty jesteś radością i Tobie wszelka chwała i wszelka cześć na wieki wieków. Amen. I kochani, Bożego dnia i jak Bóg pozwoli, do zobaczenia jutro. Pa!
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.